Kurwa, ani muszę. Siedzę sobie ostatnio na fizie, nie? Ostatecznie zjebany, wyłączony, nieżywy milenial. Mogę tak o sobie mówić, bo 9-9 ostatni zdrowy, hehe. Semestr się kończy, a ja kiszę się w moim przepięknym wrocławskim liceum i nie ogarniam absolutnie nic. Mogę, bo trójeczka w tym półroczu i możecie mi skoczyć. Tak więc daję logarytm dziesiętny z jednego jebania o to, co tam się robi i zajmuję dupsko przyziemnymi procesami. Wyciągam sobie rzeczy z plecaka, bo wrzucam tam taki random, że nie zdziwiłbym się, jakbym znalazł tam braci pierdolec, skoro i tak są już wszędzie. Albo ich ucięte głowy, bo ten mem jest kurwa martwy. Nevermind, szperam po kieszonkach i znalazłem. Tak, to zdecydowanie to. Tym właśnie zajmę moje niepodejrzewane o bycie cokolwiek wartymi myśli. Po jakimś roku bezużyteczności i letargu nastał w moich dłoniach jego epizod. Wygrzebałem fundamentalne fizyczne narzędzie, osiągnięcie ludzkości, dziedzictwo narodów, kalkulator prosty. Momentalnie przypomniało mi się, ile razy mnie zjebywali za to, że go nie mam, podczas gdy ja po prostu byłem leniwą kurwą i nie chciało mi się go wyjmować, tudzież nie byłem świadomy, że w ogóle targam go przy sobie. Chociaż mógłbym zgadywać. No i jak to jakościowe śmieszki na kalkulatorze zaczynam bawić się w napisy, rozumiecie? Mam 18 lat, sprzedadzą mi wszystko co legalne lub nie, mogę iść do wojska, mogę iść do burdelu, mogę przeklinać przy rodzicach, kurwa. Ale nie, nie przestały mnie bawić jebane napisy na kalkulatorze. Coś musi być ze mną nie tak. Zaczynam od klasyczków takich jak Bubis, Sieg Heil, Osioł, Debil. Bawiłem się tak dobrych parę minut, ale kiedy doszedłem do BDOS.2115, ostatecznie uznałem, że to już raczej pora przestać. Kalkulator ma przecież jeszcze inne, magiczne funkcje. Jak tam, Kubuś? Zafascynował cię kalkulator? Kiedyś się dowiesz, jak to działa. Teraz zapraszam do zadania. Kurwa. Tuszej. Sam bym się lepiej nie zjechał w tym momencie. Biorę to gówienko w dłoni i idę do tablicy. Powolnym krokiem po drodze macam jego gumowe przyciski. Guma. Słyszę w myślach głos gumiaka, ale tym razem nie ma opcji, żebym poddał się moim demonom. Ot znalazłem sobie dzisiaj towarzysza. Podchodzę, biorę marker, pytam jakie zadanie. Termodynamika, easy. Dem mnie najlepiej nauczył, piszę dumnie pierwszą zasadę. Jak zapierdalasz, to zapierdalasz. No ale bez przypału zmazuję, bo facetka cięta. Dane, wykresik i lecimy. Liczymy pracę. R równe 8,31, stopień swobody przez 2. Ziew. Taki potężny, wyjebany, ostentacyjny ziew. Mam do siebie to, że ziewam jak Cthulhu. Nie tylko pod względem głośności, ale również tracę kontrolę nad funkcjami motorycznymi ciała i rozlewam się jak te cholerne macki. Całe życie mnie to gówno prześladuje. Zawsze toczyli ze mnie bekę, parodiowali mój osobliwy nawyk, miałem wśród znajomych ksywę ziew, etc. Ale zupełnie nie to przeszkadzało mi w tamtej chwili. Samej inby, jaka się odpierdoliła zaraz po tym, nigdy bym nie przewidział.
Tym razem obyło się bez spektakularnego upadku. Usłyszałem szydercze śmiechy za plecami. Ściskam mocniej w dłoni kalkulator i naciskam przycisk, na którym przed ziewem położyłem palec. Tak przynajmniej mi się wydawało. Facetka patrzy zniecierpliwiona. W istocie trzeba w końcu wykonać jakiś ruch, który prowadziłby mnie do rozwiązania. Zatem zrzucam wzrok na kalkulator i z odruchu wciskam znak równości. Może milisekundy przed tym, jak to się stało, dostrzegłem tę fatalną nieprawidłowość. Tego nie można było cofnąć. Na kreskowym wyświetlaczu nie wyświetlała się dwójka, przez którą miałem dzielić. Okazało się, że mój palec zszedł na zero. Zawsze się tego tak cholernie bałem. Od dzieciństwa powtarzane mi było: pamiętaj cholero, nie dziel przez zero. Później widziałem zdjęcia zdemolowanych posiadłości, nad których terenie rzekomo dzielono przez zero. Opowiadali mi historię o tym, jak w latach 80. ubiegłego wieku na początku ery zaawansowanych elektronicznych kalkulatorów bez śladu ginęli w niewyjaśnionych okolicznościach co więksi matematycy oraz fizycy. Nie wiedziałem, czy ktoś stoi za tym spiskiem, czy to niezwykle destrukcyjna zależność matematyczna, ale bardziej skłaniałem się do pierwszej wersji, szczególnie po tym, jak absolutnie nic się nie stało. Totalnie spietrany odwróciłem się z bezradnym wyrazem w twarzy w stronę facetki. Pani profesor, bo ja się boję trochę. Nie no, Kuba, tylko spokojnie. W kalkulatorze naprawdę nie ma się czego bać. Co się niby stanie, zdezintegrujesz się? No raczej mi się nie wydaje, nawet przez zero nie podzieliłeś, dlatego skończ natychmiast pajacować w ten sposób i skały policz w końcu pracę, bo wszyscy tracimy czas. Odpowiedziała podenerwowana już epatująca ironią belferka. Poczułem wstrząs pod nogami i zbladłem. Ona też. No bo ja właśnie w tej sprawie. Przez moment popatrzyliśmy po sobie, pełni strachu i jednocześnie zażenowania tym fatalnym błędem. Później spojrzałem na klasę. Nie różniła się zanadto od tego widoku, którego zwykłem doświadczać stojąc przed nią, ale dodając do układanki fakt, że byłem klasowym pajacem i tym razem ten wyrzut w ich oczach, który zawsze skutecznie mnie deprymował, był całkowicie uzasadniony, stawiał sprawę w odrobinę innym świetle. Macie takiego znajomego, który jest tak nieobliczalny, że trzeba się po nim spodziewać nawet akcydentalnego podzielenia przez zero? Nie? Posłuchajcie. Cały ten niewerbalny lincz nie trwał jednak na tyle długo, bym miał w ogóle szansę się jakkolwiek przejąć. Raz, że 18 lat życia jako pośmiewisko hartuje cię przed niektórymi sytuacjami, a dwa, że nie minęła chwila, a pojawiły się jeszcze nowsze powody do bycia obsranym. Grobowe milczenie sali przerwał trzask. Nie pochodził on jednakże jak poprzedzający go dźwięk z zewnątrz. Przez to jak nagle rozgrzał się mój kalkulator, momentalnie upuściłem go z poparzonej dłoni. Spojrzałem na niego jeszcze raz. Obudowa, topiąc się, przybrała czerwony kolor, a ciekły kryształ, tym razem dosłownie ciekły, a nie w wyświetlaczu zaklęty, deintegrował się w malutkie elipsoidy, jakby te wszystkie zera naprawdę przenikały do murów Politechniki Wrocławskiej. A sądziłem, że stanie się tak dopiero, kiedy rocznik 2000 zda maturę.
Temperatura pozostałości po urządzeniu liczącym ciągle gwałtownie wzrastała, aż w końcu gorętsze niż huta Dema odłamki przeżarły się przez podłogę, a wszyscy w sali, wciąż nie mogąc wydusić z siebie ani słowa, pochyliwszy się nad dziurą, ujrzeli przekrój wszystkich czterech pięter i kilkunastu piwnic budynku. Myślę, że jeśli chodzi o rozwijanie dziurawości poczciwego serowca, mam pewien swój udział. Próżno chyba jednak szukać aprobaty wobec osiągnięcia pozostającego aktualnym przez jakieś parę sekund, zanim Piotrek, najgłośniejszy aferowicz z mojej klasy, zdążył krzyknąć: Kurwa ziew, coś ty od... Coś mnie ogłuszyło i padłem na podłogę nieprzytomny. Kiedy się ocknąłem, miałem przed oczyma katastrofalny widok. Byłem na parterze, zaraz obok byłej już szatni, wśród nawarstwiających się gruzów zawalonych kondygnacji oraz kałuż krwi, które pozostały po ludziach mających w tamtej chwili mniej szczęścia niż ja. Bo mi lepę na potylicę za pogwałcenie matematycznej świętości wyjebał talerz pleksji wypełniający jedną ze znajdujących się w suficie charakterystycznych serowych dziur. Nie zaś pokruszony, a wciąż jakże niebezpieczny żelbecik. Moja przetrwańcza euforia nie potrwała jednak też za długo. Wziąłem trochę przykład z pastolektora, bo na jednym spadnięciu nie poprzestałem. Otóż razem z całym gruzem wpadłem do potężnego trapdora, który otworzył się pod podłogą. Najwyraźniej budynki PWR-u w sytuacji kryzysowej miały być przystosowane do zamiany w jakieś żelbetowe transformersy. Trochę szkoda mi, że przeze mnie jednak tego nie doświadczymy, ale jeśli słucha mnie jakiś wpływowy Rosjanin, to nie musicie dziękować, towarzyszu. Patrząc już z samego dna, miejsce, w którym się znalazłem, było naprawdę głębokie. Mnogość podziemnych pięter zaparła mi dech w piersiach. Po pierwsze, mimo że totalnie nie wierzyłem temu debilowi od pierwiastka z Ans, który źle wyprowadził wzór, aby ośmiesznić pastę, w jednej kwestii nie kłamał. Na jednym z rozerwanych pięter naprawdę znajdowały się tory. Co więcej, po słupie z napisem 1938 wnioskuję, że metro mielibyśmy już dekady przed Warszawą. Jeszcze tyle cegieł nam zajebali. Nawet do DTR-u mogłyby pójść, gdyby nie ci jebani warszawiacy. Jak ja ich kurwa... Przez ten moment, w którym dane mi było coś widzieć, na jednym z podziemnych pięter zauważyłem jeszcze jakiegoś dziadka w laboratoryjnym kitlu z włosami farbniętymi na niebiesko. Nie chcę myśleć, po co go tam kisili. Zaraz po tym, jak pomyślałem, że warto byłoby mu się przyjrzeć, bez litości ponownie oberwałem w tył głowy. Tym razem ocuciła mnie wielka igła wbijająca się w głąb mojej szyi. Nie miałem żadnej swobody ruchu. Byłem przykuty na sztywno do czegoś w rodzaju metalowego fotela. Sala, którą miałem przed oczami, ciągnęła się z rzędem zwisających lamp bez końca, jak przy złudzeniu optycznym. Gdzieś w przestrzeni, nawet nie wiem jak daleko, zarysowywały się kontury kilku krzeseł, na których zaraz później rozsiadło się kilku jegomościów. Przez chwilę, którą spędzili na milczeniu, rozpoznałem w ich twarzach Alfreda Nobla, Elona Muska i Marka Zuckerberga. Od razu w moich oczach zapłonęły ogniki nienawiści za te wszystkie bany na Facebooku. Ale koniec końców zawsze mogła być to też Susan Wojcicki, która wyrządziła ludzkości więcej krzywdy.
O Hitlerze nie wspominam, bo korytarz do jego pokoju był po lewej. Gdzieś w tle leciała pierwsza płyta kalibra 44, co jeszcze bardziej mnie skonsternowało. Odebrało mi mowę, zakładając oczywiście, że nic wcześniej nie zrobili z moimi strunami głosowymi i biernie obserwowałem otoczenie, umierając sam nie wiem czy bardziej z bólu, czy z ciekawości co do tony rodzących się we mnie pytań, na które świat znany mi z powierzchni nie znał odpowiedzi. Nobel miał już zacząć swoje przemówienie, kiedy z sufitu spadł Jan Paweł II? Ale szybko przeprosił za wpadkę i pozbierał z ziemi kremówki, które mu powypadały, bełkocząc coś o tym, że chyba rozjebał Hyperloopa z Wadowic do Watykanu przez jakiś kamień przygniatający rurę. Sorki, papo. Mimo wyraźnie przygaszonego wejścia dżentelmeni wciąż pozostawali śmiertelnie poważni. Kiedy koszmarny Karol wreszcie po sobie posprzątał, Nobel znów nabrał powietrza i powiedział mi następujące słowa. Chłopcze, czy ty jesteś świadomy tego, co spowodowałeś i dlaczego się tu znalazłeś? No, wygląda na to, że zburzyłem polibudę. Na twarzy Alfreda dało się zauważyć dość spore zniecierpliwienie. Też mi kurwa odkrycie. Inaczej, zburzyłeś polibudę, bo... Bo pierdolę system i matematyka, który w tej chwili rżnie moją byłą. Kurwa. Dobra, chłopaki, rozkujcie go, nie jest groźny. Pewnie ma truje z fizy i duszę rebelianta. Ale historię serio mogłeś wymyślić sobie oryginalniejszą. Ale panie Alfredzie! Zawołałem stopniowo odzyskując swobodę ruchu, rozkuwany spęd przez jakichś pachołków. Przysięgam na Hitlera, że właśnie tak było. O ile nie rozkurwiłem właśnie całego Wrocławia czy coś. Nie schlebiaj tak sobie, wpadł mi w pół słowa najsłynniejszy chemik. Poza tym do Adolfa to tam w lewo. Konkretniej do Argentyny. Ale przypomniałeś mi tego gościa z Wrocka, który wdepnął w przejście i myślał, że spotkał Hitlera, bo zrobił jakiś chujowy wzór z marki ubrań i to jeszcze źle. A, ten debil, znam go, chciał się wykopkom przypodobać. Czemu mnie to nie dziwi? Dobra, do rzeczy. Jak rozkurwiłeś Politechnikę Wrocławską, czyżby dynamitem, TM? Sam se kurwa nie schlebiaj, sparciały nocniku, pod grzybie wyflaczały. Terroryści to cioty jebane, zawsze gramanty. A więc... Odparł, zbywając moje tłumaczenia podenerwowany już Nobel.
Co kurwa ja, dajcie mi nagrywać i naucz się mówić poprawnie, nie zaczyna się ode mnie zdania.
Wykrzyczał nagle zza jakiejś drzwi Dominik z kanału Szara Bluza Vlog. Kurwa, znów ten pasożyt, wracaj do piwnicy. Skarcił go Alfred, a ten zniknął szybciej niż się pojawił. Co za pajac. No, na skraju swojej cierpliwości warknął do mnie chemik. Dwaj pozostali dżentelmeni wciąż bacznie mi się przyglądali. Ale nie będzie się pan śmiał? I wy też? Bo ja tylko czasem z was memowałem. No, nie będziemy. Nagle włączył się cukier. Znaczy, ja cię i tak nie słyszę, bo dalej masz bana. No co za kutas.
No dobra, zacząłem, bo ja podzieliłem przez zero. Uśmiechy, choć szydercze, migiem poznikały z facjat wpływowych panów. Osobiście tym razem pofatygowali się do mnie i złapali mnie pod ręce bez słowa wyjaśnienia wcześniej zabierający głos panowie. A Elon Musk przybliżył się do strzykawki ugrzęzłej w mojej szyi i nacisnął ją ucieszony jak dziecko, mówiąc: I poszła rakietka! W głowie to istotnie musiałem mieć rakietę jak skurwysyn. Trzeci raz z rzędu odpadłem, tym razem jeszcze z powodu jakiegoś dikarolu Wojtylanu czy innego chemicznego gówna. Nie mam pojęcia, ile czasu minęło, nim obudził mnie plask ogonem cukra w ryj. Wiem tyle, że byłem wycieńczony. Znalazłem się na jakiejś pierdolonej sali tortur. Jak pomyślałem o tym, co się może znaleźć zaraz w różnych miejscach mojego ciała, przyznaję szczerze, iż poziom mojego obsrania osiągnął apogeum. Wyposażenie chwytaków na ścianach było dobijająco imponujące, a ja, poza kompletnym obesrunkiem o własne życie, nie łapałem już ani najmniejszego hinta o jasny, bity chuj tu do ciężkiej pizdy twojej starej chodzi. Ciężkie młoty utwardzane kryształami cukru, tak zwane zaki, jakby złowrogo się do mnie uśmiechały. Wyrzutnie pocisków, które naprowadzał GPS do chipu emitującego Wi-Fi w moim płacie czołowym, sprawiały, że nie mogłem złapać oddechu ze strachu. Swoją drogą to chyba dlatego niektóre czoła pokazują siłę sygnału. Ale znane wybuchowe świeczki, zakończone modelem żołędzia, to już było po prostu kurwa za wiele. Zobaczywszy je, totalnie odszedłem od zmysłów i momentalnie wpadłem w panikę. Kiedy z mojego gardła wydobył się jej niemy krzyk, panowie pochylili się nade mną, a Mareczek, jak to ostatnio często praktykował na Facebooku, zakneblował mi mordę. Zdziwiłem się jednak bardzo, gdy poczułem smak tego knebla. Końcówka mojego języka szalała z rozkosznej słodyczy. Niestety reszta moich kubków smakowych nie miała aż tak entuzjastycznego podejścia i jednogłośnie uznała, że to jednak smak gówna. I wtedy mnie olśniło. To tak smakuje poprawność polityczna. Mimo poczucia postępu w swojej przenikliwości ani trochę nie zredukował się mój strach, a tym bardziej mindfuck. Zanim jednak poczułem się jak pszczoła od kosztowania gówna, wyłapałem plaska na drugi policzek, który był na tyle mocnym, że zrzucił mi knebel. No kurwa, Jezus naszych czasów dzieli przez zero za wasze grzechy. Odporność fizyczna mojego organizmu nieustannie malała odwrotnie proporcjonalnie do mojego zmęczenia, które w tak ekstremalnych sytuacjach może się okazać niebezpieczne dla otoczenia, ale o tym zaraz. Nobel poderwał mnie za szmaty z ziemi. Wisząc półprzytomny na swoim ubraniu, tym razem nie śmiałem już nawet przerwać monologu temu odrealnionemu megalomanowi. Kuba, słuchaj. Wzięliśmy cię tutaj dla przykrywki. Na początku, kiedy spadłeś do podziemi, myślałem, że jesteś niewiele znaczącym dla naszej intrygi przygłupem ze Śląska. Ale gdy wspomniałeś o dzieleniu przez zero i opowiedziałeś nam swoją historię, ja wszystko zrozumiałem. Jesteś moim nasieniem, zasianym w XXI wieku. Jakbym miał siłę, naprawdę bym mu powiedział, że jeszcze w XX.
Jesteś zaczątkiem geniuszu, jesteś moim podziemiem, choć paradoksalnie znajdującym się na powierzchni. Może nawet jesteś i potomkiem tej ciąży, w której ta kurwa ode mnie odeszła. Ech. Zresztą doświadczyliśmy tego samego. Jak to ta młodzież mówi? Nie masakracja, tylko lochy to corwy. Trochę cringe'łem, ale rację bydlak miał. Do czego dążę, to to, że potrzebujemy w naszej drużynie kogoś takiego jak ty. Jestem pod strasznie głębokim wrażeniem. W wieku 18 lat odkryłeś broń, nad którą pracuję latami. Dzielenie przez zero to jest to, wszyscy się dziś tego boją. Musisz wiedzieć, mój synu, że odkąd ta suka puściła się z matematykiem, uznałem, że takie zero jak on nie rozdzieli mojej życiowej drogi. I to ja. To ja podzielę zero. I to właśnie jest ta idea, drogi Jakubie. Od tamtego momentu zacząłem równolegle z innymi uczonymi zgłębiać to zagadnienie. Ale stawka była moja. Nie mogłem pozwolić sobie na wpadkę. Kiedy frustracja wzięła nade mną górę ze względu na koszmarne tyły w porównaniu do innych, byłem zmuszony obrać inny kierunek. Zacząłem ich porywać, torturować i zabijać. Opracowałem ochronne systemy we współpracy z NASA, które wykorzystują czarne dziury, magnetyzm Ziemi i moje podziemia, do których wszystko się zapada. I właśnie dlatego wciąż jesteśmy tutaj. Ciągle kogoś trzeba sprzątnąć, bo popularność nie działa na moją korzyść. Ludzie myślą, że dawno już umarłem. Ale nie istnieje człowiek bardziej oddany swojej misji niż ja. Gdy tylko osiągniemy dzielenie przez zero, wrócę na powierzchnię. I wtedy świat zrozumie, że jeśli ktoś ma dostać matematyczną Nagrodę Nobla, będzie to sam jebany Alfred Nobel. I teraz, kiedy pojawiłeś się ty, młody geniuszu, razem z tymi dwoma wybitnie zdolnymi panami, jesteśmy w stanie to w końcu zrobić. Czuję to w kościach. Nasza drużyna jest teraz kompletna. Powiedz mi tylko jedno. Dla dobra sprawy. Jestem twoim sprzymierzeńcem. Pamiętaj. Nic ci nie grozi. Cały twój proceder to jedna wielka, ściśle tajna fasada, bo musimy się ukrywać przed NASA i Mensą. Ale musisz powiedzieć mi, jak to zrobiłeś? Że podzieliłeś przez zero, a mimo to przeżyłeś całą moją obronną strukturę. Zdążyłem do tego momentu ochłonąć z pożerającego mnie wcześniej strachu i postanowiłem, że przyczynię się do tworzenia historii. Dla dobra nauki. Nie w myśl było mi pozwolić, by taka persona jak sam Nobel została zniszczona przez jakąś pindę.
Tak dałem się porwać jego retoryce i powierzyłem mu swoje zaufanie. Zacząłem mu po prostu odpowiadać, jak było. Opowiedziałem o leniwej lekcji, pomyłce, którą wstukałem w kalkulator. Kurwa! Co takiego powoli, synu? Co to jest ten kalkulator? Przerwał mi uczony. Cukier i Musk na głos prychnęli i zbili sobie żółwia. Widać było, że długo na ten moment czekali. Nobel, widząc to zachowanie, poczerwieniał ze złości i ryknął na nich pytaniem, co ich tak śmieszy. I w tym momencie wszystko ogarnąłem. Stulejącego pod ziemią Nobla nikt nie uświadomił o istnieniu maszyn liczących. Od początku ludzie z NASA, a następnie Cukier z Maskiem robili sobie z niego jaja, a on został tym samym największym piwniczakiem i frajerem na całym Bożym świecie. Frajerem, który jak tylko ze swojego frajerstwa zdał sobie sprawę, wpadł w najgorszą odmianę furii. Furię upadłych ideałów. Niewiele myśląc, porwał wiszący na ścianie bicz, wyzywając naszą trójkę od zautomatyzowanych kurew, wciskał nim na oślep, podczas gdy Ilon i Mareczek unikali jego ataków zwinnymi jaszczurzymi krokami. Ja nie miałem w sobie tyle pary. Moje wymęczenie było już absolutnie krytyczne. I wtedy Nobel przypomniał sobie o moim istnieniu. Wydarł się jeszcze mocniej niż dotychczas. Zaszarżował w moim kierunku, a ja w rozpaczliwej próbie ucieczki od niechybnego mimowolnie, instynktownie podskoczyłem w górę. I dostałem po piszczelach. Upadłem płasko na ziemię, na plecy. Pewnie znacie sytuację z dzieciństwa. Padacie, tak i się zahiperwentylowujecie. Nobel zauważył, że mnie unieszkodliwił i odsunął się, natomiast ja, cóż, próbowałem oddychać, ale właśnie wtedy to się stało. Wraz z odpuszczeniem hiperwentylacji uwolniłem z siebie właśnie niego. Ziewa mojego życia. Takiego mega skurwysyna, że wszyscy trzej obsrali zbroję i pomyśleli, że to alarm i uciekli w obawie o swoje łącznie 12 liter. Zaraz usłyszałem odlatujące prywatne odrzutowce Ilona i Marka. Gdy po parunastu minutach wstałem, poszedłem w ich ślady. Wyjście z pieczary znajdowało się po drugiej stronie całej zajebanej politechnicznym gruzem Odry. Poza Polinką ta w sobie wesoło zapierdalała ponad rzeką tak samo jak wcześniej. Przeszło mi przez myśl, że skoro mamy tu już postapo, to może będziemy mieli w końcu metro. <laughs> Rozumiecie? Metro XD. Zaraz jednak dostrzegłem bliżej siebie rzecz o wiele istotniejszą. Nobel, wybiegając na powierzchnię, w jednej chwili się rozłożył. Nadrobił cały ziemski postęp organizmu, który skutecznie blokował nieustannym piwniczeniem. Ciekawe, kiedy wszystkie te anonki rozkminią, że są nieśmiertelne w swoim spierdoleniu. Non omnis zaruchiar, tak bym powiedział. I tak właśnie uratowałem świat przed noblowską inkwizycją. Ja nazywam się Ziew, a to była moja historia. A dzieci w Japonii niech dalej wywołują tsunami, bawiąc się na sorobanach.